Cześć, witam w filmie na temat obliczania czasu w historii. Dzisiaj o obliczeniu, ile czasu jest ile czasu upłynęło między jedną datą, a między drugą. Więc załóżmy, że mamy datę, taki rok 1517 rok. Oczywiście naszej ery. Mamy taką datę i to samo dotyczy też przed naszą erą. To, co zaraz powiem. Mamy taką datę. No i mamy też na przykład datę 1410. I mamy taki rok, oczywiście też naszej ery. Mamy takie dwie daty. Teraz jak obliczyć, ile czasu upłynęło między tymi dwoma datami? Wystarczy odjąć, czyli 0 odjąć 0 to jest 7, 1 odjąć 1 to jest 0, 5 odjąć 4, 1 i tutaj mamy też 0, czyli minęło 107 lat. Tyle właśnie minęło lat. I to jest podstawowe, najłatwiejsze, z którym można się najczęściej poznać, który najczęściej można zobaczyć, usłyszeć. A teraz zetrę to, ścieramy. O kurwa. Dobra, mniej więcej jest start. I teraz, jak się okaże na przykład, że będzie obliczyć, ile czasu minęło na przykład między 1025 rokiem, a między 4000, tym 4000 rokiem przed naszą erą, to wystarczy oczywiście zrobić jedną prostą rzecz. Pamiętajcie, widzowie, jeśli macie jeden rok naszej ery, a drugi przed naszą erą, to wystarczy dodać, czyli 4000 dodać 1025. Dodajemy i wychodzi 5225 lat, przepraszam. Czyli wychodzi 5025 lat. Tyle lat minęło między rokiem 1025 a między rokiem 4000. I to jest właściwie tyle, jeśli chodzi o obliczanie czasu w historii. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Na razie, do widzenia, cześć!